Witaj w ten piękny dzień. Mówią na mnie jegomość, a to jest Wedworking Podcast. To, e, to powiedzmy na, na trzy cztery dupa. trzy cztery dupa.
Dupa!
Witajcie moi drodzy w chyba pierwszym odcinku mojego podcastu. Chyba pierwszym dlatego, że stwierdziłem, że nagram kilka odcinków na początek, żeby nie być takim gołosłownym i żeby nie mówić, ej, będzie podcast, a później pff, nie wiadomo co będzie. Ale nagrałem kilka odcinków, zobaczymy, który z nich uznam, że jest wart tego, żeby być pierwszy. Mam wielkie oczekiwania wobec moich dzisiejszych gości, czyli, e, czyli kogo? No przedstawcie się sami może.
Nie, to wstyd, bo jak powiedziałeś, że pierwszy, to, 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 to ja nie wiem, co możemy powiedzieć, ale dobra, ktoś musi zacząć, to zaczniemy. Więc zacznie moja żona.
Ola.
I Piotr z Pepa Films, cześć.
Cześć. Cześć Krzysiu, cześć wszyscy.
No mamy zaszczyt, że, że, że gościmy, nie wiemy jeszcze, co dzisiaj nas zastanie, ale tak...
Cześć. Nie. I jeszcze, jeszcze nie wiecie, czy macie zaszczyt, <laughs> bo, bo nie wiecie, czego się spodziewać.
<laughs> No, o to chodzi.
Zawsze tam, wiecie, no trzeba zacząć ostro, a, a wiem, że wy jesteście właśnie tak archetypowo ludźmi, o których chciałbym tutaj mówić, chociaż powiem szczerze, nie do końca.
Mm.
<laughs> A nie do końca dlatego, że wy nie jesteście aż tacy tajemniczy, jak są niektórzy moi goście, których mam na swojej liście, bo, bo o was można całkiem dużo się dowiedzieć i, i wydaje mi się, że sporo o was wiem, nawet z takiej pobieżnej internetowej lektury, oprócz tego, że piliśmy ze sobą nie, niejednokrotnie jakieś piwo i, i rozmawialiśmy, to jest mega miłe.
Tak.
I bardzo mi się to podoba. Znaczy wspieram takie inicjatywy, żeby nie tylko pokazywać swoją pracę, ale też pokazywać siebie, bo się nie wstydzicie siebie pokazywać troszkę.
To jest dziwne. Nie, na pewno nie. Wiesz, jak się ma, bo już wchodzimy w tą naszą prywatę, ale przez to może, że jesteśmy pięcioosobową rodziną, bo tak trzeba od tego wyjść, że jesteśmy, wiesz, całością jakąś tam funkcjonującą, to siłą rzeczy czujemy, że nie ma się z czym chować, po prostu tak, tak jest, życie pędzi, nie mamy jakieś rzeczy, które niesiemy ze sobą, jest jakaś historia z tego wszystkiego i, i, i w zasadzie, a może też przez to, że jesteśmy razem zawsze z Olą i tak nas postrzegają, a jeszcze ta dziwna nazwa Pepa, o którą nas wszyscy pytają, to jakoś tak wyszło, um, że, że pokazujemy się, że mówimy o tym, co...
Że, no właśnie.
To faktycznie nie jest żadna tajemnica i myślę, że w ogóle jest fajnie, nie tylko w branży tej fotograficznej, filmowej, żeby się znać, bo po prostu to jest wszystko o kolaboracji, no tego, tym, czym się zajmujemy, co robimy, jacy jesteśmy. A wiesz, Krzyś, sam, że i ty grasz swoją osobowością, że to jest jakby narzędzie również takie marketingowe, to jest głupie słowo ten marketing, ale Po prostu no, swoimi osobowościami możemy zrobić znacznie więcej często niż tylko materiałem, który oddajemy klientom albo tylko usługą, którą niesiemy, więc tak, jak najbardziej.
No ja się zgadzam. Nie będę was pytał o nazwę, chyba że będziecie chcieli o niej opowiedzieć później.
<laughs> To nie, please, nie.
Chciałem, nie? Tak trochę. Każdy by chciał, nie? Ale, ale mówię nie, nie będę pytał o nazwę, bo to jest zawsze takie najgłupsze, najgłupsze pytanie, jakie można zadać. Zgadzam się na maksa z wami i chyba też dobrze dekoduję tą waszą komunikację. Ja wolę słowo komunikacja od marketing. Nie dlatego, że marketing jest jakimś złym słowem, tylko dlatego, że się niektórym źle kojarzy.
Tak.
Ale no właśnie, jak o was myślę, e, szczerze powiedziawszy, to przychodzi mi bardzo szybko na myśl słowo rodzina, e, słowo wrażliwość, jakaś takie, jakieś takie ciepło i myślę, że dekoduję to chyba poprawnie i wy od razu powiedzieliście, jesteśmy rodziną, więc chyba dobrze to rozumiem.
Dobrze, chociaż, o widzisz, to już trzeba, trzeba zauważyć, że jakby pierwszy w odpowiedzi zawsze jestem ja, ja tak się wysuwam na ten front, bo yy, tak jest, każdy, wiesz, ja, ja gdzieś tam z pewnej przyszłości, a Ola, bez której ja też nie, nie istnieję i uzupełniamy się nawzajem, więc to na pewno jest tak, że po prostu my jako Pepa nie jesteśmy jednoosobową działalnością, jest, wiesz, zawsze jesteśmy razem. I każdy z nas coś wnosi tam nowego. I teraz jeszcze jak do tego dorzucamy tę nasze trójkę tych, tych wiesz, dziecioków, to rzeczywiście jest, że niby jest ciepło i przyjemnie. No ale z drugiej strony jest, za tym wszystkim idzie historia, przede wszystkim to są jakby te pary. No i tutaj, czy my jesteśmy ciepli, czy my jesteśmy właśnie chłodno skalkulowani, to też nas, nas różnie odbierają, bo jak pędzisz w, w pięć osób i prowadzisz biznes yy, wideo i, i do tego jeszcze zajmujemy się inną rzeczą biznesową i jeszcze do tego dochodzą sprawy bieżące, to, to jakby nie tylko samo ciepło za tym wszystkim przemawia. No a, a, a właśnie jakby całe życie, które za tym idzie. No i a, a do tego wszystkiego przede wszystkim historię, którą uwielbiamy opowiadać. A żeby tworzyć historię, trzeba trochę, a przynajmniej taka jest nasza teoria, trzeba, chcemy, chcemy my, może nie, że trzeba, bo to będzie tak źle, że wiesz, musimy kogoś pouczać, nie? Chcemy te historie wytwarzać, a żeby je wytwarzać, to tu się pojawia takie słowo inspirować, najlepsze. Niektórzy mówią, o, wy tak bardzo puszujecie, wy tak bardzo naciskacie te pary, żeby coś stworzyć nowego. No i tutaj od tej słowa inspiracji do puszu jest jakaś cienka czerwona linia i ktoś powie, no to jest niebezpieczne, więc to wszystko jest takie, wiesz, jak zwał, tak zwał. Po prostu jest za tym wszystkim coś, co kogo nie zna, jesteśmy my i wiesz, że nie da się poznać nikogo jedną, jedną wspólną jedną, jedną rozmową. Trzeba po prostu usiąść do stołu, się poznawać, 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 ale mamy nadzieję, że tu coś w czasie tej rozmowy może się uda przekazać.
Ej, no słuchajcie, ja jestem D J-em, czyli takim, będę to odzierał z, z tego jakiegoś, z jakiejś po, po, poezji. No, jestem gościem od manipulowania tłumem i, i moim zadaniem jest to, żeby sprawić, żeby ci ludzie Tańczyli, uśmiechali się, bawili się.
O właśnie.
Niezależnie od tego, czy oni są na co dzień introwertykami, czy, czy nie. I ty mówisz o tym naciskaniu. Ja myślę, że wiesz, no mówi się na przykład o, o reżyserach albo ktoś woli sportowe porównania, o dobrych trenerach, e, którzy po prostu potrafią coś wyzwolić z ludźmi, z, z ludzi, z którymi pracują. Czy niezależnie od tego, czy to są aktorzy, czy to są, nie wiem, piłkarze, czy, czy ktoś jest menadżerem i wy, potrafi coś wyzwolić z, ze swoich współpracowników, to nie znaczy, że on, nie wiem, tworzy to jakoś sztucznie, to w tych ludziach jest, tylko cała sztuka bycia właśnie tym kreatorem polega na tym, żeby to wyzwolić. No bo wiecie, nawet ci najfajniejsi aktorzy, no to nie każda ich rola jest fantastyczna, ale kiedy spotykają tego reżysera, którego powinni spotkać, no to potem mamy jakieś arcydzieło i jakieś takie wiekopomne rzeczy, o których się wspomina, więc ja nie uważam, żeby było coś złego w odpowiednim naciskaniu guzików naszych klientów po to, żeby oni tego dnia coś tam z siebie dali, co ich samych może zaskoczyć.
No, a nawet, a nawet więcej, że może to właśnie jest kluczem, nie? Bo to, że wychodzisz z konsolą na, na środek i grasz muzykę, to jest jakby jedno, a i, i można powiedzieć, że każdy to potrafi zrobić. Jak, jak, jaki problem? E, a ty wiesz o tym, że wytwarzanie tej energii na parkiecie wiąże się z czymś więcej, coś za tym więcej stoi. I to samo jest z filmem, że chcesz stworzyć coś ciekawego, jesteś ciekaw świata, jesteś ciekaw to, co się wydarza, ale jak... I to jest taki moment, w którym w tym roku jakby mam, mówię, ja mam, Ola powie też zaraz za siebie, ale yy, w pewnym sensie kryzys. Kryzys mam, mam na myśli, że mm, coraz bardziej dostrzegam to, że y, ludzie, wiesz, z jednej strony chcą, na, naoglądali się tych instagramowych, wiesz, inspiracji, takich różnych tam wideo, które są mocno ponaciągane i oni w taki łatwy sposób chcą do tego dojść. Znaczy, wiesz, podobają mi się kolorki, podoba mi się zdjęcie, podoba mi się jakieś tam ustawienie, no i ja do tego zmierzam. Mm, a jak już trochę ma się tego skrzywienia zawodowego i narobiło się ileś tam filmów, czy, czy, czy wiesz, zdjęć, znaczy my się tylko filmami zajmujemy, ale ale zmierzam do tego, że jakby chcesz, chcę uciec trochę tak od takiej sztuczności i, i, i pójść w taką stronę. Z innej strony w pełni chcę być całkowicie, chcemy być naturalni. I chcemy szukać całkowicie par, które naprawdę wiedzą, czemu ten dzień służy. To jest takie dla mnie, wiesz, ja wiem, że z boku ktoś powie, nie no już kompletnie Pepie odjebało, nie, to to jest... Yy, to jest za silne w ogóle, czego oni chcą, to tak naprawdę chodzi o to, żeby przyjść na, na event, zarobić kasę, pójść, zrobić film, oddać, no przecież to jest takie proste i, i ja, ale wiesz, o czym mówię, no, no bo wiesz, no bo życie, no bo kasa, no bo to trzeba klepać, nie?
Aj. Doskonale wiem.
I, a ja mam taki yy, już gdzieś od roku na pewno, taki, taki coraz silniejszy głód, że chcę, żeby pary naprawdę wiedziały, co one robią danego dnia, po co to w ogóle służy, czemu to ma służyć. To jest absolutnie szczyt święta nad świętami, że są dwie osoby, które po prostu postanowiły, że idą dalej razem i W związku z tym to ma tryskać z każdej strony. I jak zapraszam tych ludzi, to nie dlatego, że jest babcia, dziadek i, i wujek, którego należało zaprosić i, i ta kumpela, którą ona mnie zaprosiła, więc ja ją też zaproszę i tamten, i tamtego, wiesz, a, a jak jest koronawirus, to może lepsza wymówka, że może niby nie przyjadą. Nie, po prostu biorę tych ludzi, którzy autentycznie się ze mną cieszą. Mam święto, umiem wyrażać swoje emocje, wychodzę na środek, bo wiem, że chcę, nie dlatego, że się naoglądałem jakiejś tam inspiracji, wiesz, yy, bo przemówienie to ktoś mi powiedział, że mam zrobić, to po prostu wychodzę i powiem przemówienie, ale tak naprawdę, a kicha z tym, bo przecież ja tego nie czuję. E, to wszystko jakby w tą stronę, mm, wiem, po co to robię i ja i, i chcę, chcę spotykać ludzi, chcę być godny na takie spotkanie z ludźmi, kiedy wiem, że mogę do czegoś się zainspirować, ale wiem też, że oni już przeszli jakąś drogę w życiu i są też gotowi na takie, na takie święto, nie? No to jest, to jest zaszczyt wtedy być na takich ślubach. Fakt jest, że coraz częściej to się tak nam wydarza. Yy...
Nie, oj, ej, ej, bym się z tobą pokłócił, <laughs> że się wydarza, bo no bo wy po prostu tam celujecie, wiesz, to, to jest ten problem wielu osób, które tak, no właśnie liczą na to wydarzanie się, nie podejmują działań, które by gdzieś zmierzały, nie, nie definiują sobie tego, tego, tego targetu i, i, i nawet nie mówię, że on musi być postrzegany jakoś tak bardzo na ostro, ale po prostu, wiesz, jestem dzisiaj tutaj.
No. O, dobrze mówisz, tak.
Dla kogo ja chciałbym pracować? No dla tych ludzi. Co zrobić, żeby dotrzeć do tych właśnie ludzi, do ludzi emocjonalnych, otwartych, odważnych? No, wiesz, jakbym popatrzył na waszą komunikację, to bym powiedział, ej, oni robią ileś rzeczy właśnie, żeby tam dotrzeć, jednocześnie, żeby troszeczkę odrzucić od siebie ludzi zamkniętych, albo właśnie takich nastawionych tylko na zrób mi szybką usługę i spadaj. Eee, no, no po prostu trzeba coś <laughs> robić, żeby tam dotrzeć. I ja mam tą przyjemność, że spotykam świetnych ludzi przy stoliku obsługi i nieraz sobie gadamy, jesteśmy na fantastycznym przyjęciu i dzieli się ze mną naprawdę dobry fotograf czy filmowiec z taką opinią, że wiesz, takie wesela mi się przydarzają w piętnastu do dwudziestu procentach. Po prostu czasem mi się trafi takie super wesele w fajnym miejscu.
O właśnie.
Zwykle to tak nie wygląda. No, no i jak czasem jestem odważny i zapytam, czy jakby cokolwiek robi komunikacyjnie, marketingowo, żeby właśnie dotrzeć do tych klientów, to z reguły nie, po prostu ma niezłą ofertę, nie, nie, niezłą usługę, a to mu się rzeczywiście przydarza.
Właśnie.
A czuję, że wam się nie przydarza, czuję, że wy po prostu tego chcecie i, i, i tam jesteście, gdzie chcecie, nie?
Wiesz, to raz, że, że chcesz tego. Ja, ja myślę, Krzysiek, że my gadamy teraz tym samym językiem, tak jakby próbujemy za, zainspirować tych, którzy tego nie czują, nie? Wiesz, to chyba jest takie sitko rzucamy.
Do, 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 bycia, do bycia odważnym po prostu.
Mhm, mhm. I to jest troszkę takie dziwne, że jeśli tego nie masz, albo raz się tym już zainspirujesz i zrozumiesz, że tak faktycznie jest, to już nie chcesz inaczej. Nie, mo- nie, nie możesz nawet inaczej, bo, bo jakby to jest taki moment, gdzie... Mm, ktoś ci nagle mówi, no, no idź, bo nawet gdybyś miał pewnie taką sytuację, czy, czy my tak mamy, że okej, bierzemy tam za ślub tyle i tyle, nie? Czy za film bierzemy tyle i tyle. I nie ma problemów dzisiaj ze znalezieniem klientów. Póki co nie ma. Pewnie tam jakaś sytuacja się tak czy inaczej rozwinie, to zobaczymy, ale na razie jakby nie ma problemu żadnego. I teraz jest sprawa taka, że Ktoś powie, no to co ci za różnica, czy obsługujesz, yy, załóżmy w naszym przypadku to tam, nie wiem, będzie piętnaście filmów rocznie zrobimy. Więcej nie chcemy, bo po prostu nie chcemy. No i teraz jak masz możliwość yy, selekcjonowania tych par, to chcesz mieć najfajniejszych klientów, chcesz wyjechać z takiego wesela i czuć, że po prostu wow, ale się bawiłem dobrze. To, co też ty często nawet widzę u ciebie na Instagramie, mówisz, zajebiście się bawiłem, wskoczyłem za chwilę na parkiet. To jest, to jest właśnie ten moment, że skoro sam ty jako D J poczułeś na zakończenie imprezy, że chcesz wskoczyć w buty tych pa- tej pary, z nimi się zabawić, albo w trakcie nawet to robić, to jest to, bo o co dalej chodzi? To nie tylko chodzi o same wesela. Jeśli wracamy najarani z takim, z taką energią i z poczuciem, że zrobiliśmy fajną pracę i teraz dalej robimy dalej, robimy film, który jest ciekawy i on przenosi znowu jakąś historię i ten film pozwala ludziom, ludzie patrzą na to, piszą, o super czat, udało się, o, ale ty jak, jak to robicie, wiesz, to jakby chodzisz na takim wyższym poziomie energetycznym, to pozwala nam na robienie kolejnych rzeczy. Wiesz, to jakby się tak, całe życie się z taką wyższą, ja o tej energii zawsze gadam, ale ja naprawdę w to wierzę, że po prostu to dzięki temu, że, że jest i sobie na to dajesz, to przychodzą ci nowe rzeczy do twojego życia. One przynoszą się, że ja możemy jeszcze jeden biznes mieć, jeszcze tamten i nagle się pojawiają kolejni fajni ludzie, którzy też gadają takim samym językiem, tą samą energią, tym, tym wyższym poziomem, tak to nazwę. I wtedy nie ma problemów ani jakby finansowych, ani nie ma, nie ma kłopotów, ani nie ma kłopotów też komunikacji z tymi klientami, bo trafiasz na fajnych klientów, więc nie ma czegoś takiego jak Ola, kiedy my ostatnio mieliśmy reklamację?
No nie mieliśmy chyba już od dawna. Kiedyś nam się może zdarzało, ale to jest tak, jak ty, Piotrek, mówisz, że ta energia... Ja tak czasem mam wrażenie, że my przy, przyciągamy te pary, bo my tak bardzo mamy wizję w głowie tego, co chcemy robić i z jakimi parami chcemy pracować, że po prostu my chyba ich w jakiś sposób niewidziany do siebie przyciągamy. I to jest takie śmieszne, że, że no przyjeżdżamy na ten ślub, wiadomo, tak jak Krzysiek powiedziałeś, no my coś tam robimy, żeby takie pary też żeby do siebie przyciągnąć, czy żeby one do nas przyszły, więc jak para się do nas odzywa, to my dużo czasu poświęcamy na to, żeby tą parę poznać, zanim cokolwiek z nią podpiszemy.
Ale, ale wiesz, też, też jakby kwestia tego, że to wszystko się tak zamyka takim kręgiem i, i nie masz ani reklamacji, ani martwisz się o pieniądze, ani nie martwisz się o to, że nie masz przyjaciół, ani nie martwisz się o to, że wiesz, to wszystko się tak jakby zamyka w dobrym, w dobrym życiu. O, w dobrym, fajnym życiu.